No, dzisiaj tak to wygląda. Dzisiaj nazbierany krwawnik, babka lancetowata, dziurawiec. Tutaj mamy jeszcze kilka ziół, ale takie pojedyncze sztuki. To jest pięciornik srebrny. Tutaj mamy też linicę, mamy trochę jasnoty purpurowej, mamy świerzbicę, mamy ptasi rdest i mamy jeszcze przytulię. Spieszcie się z przytulią, bo już przekwita. Jeszcze mam tutaj gdzieś i żółtą przytulię. Na temat przytuli macie filmy na kanale. Na temat dziurawca też. Pięciornik srebrny, ogólnie pięciornik jest film. Jasnota jest film. Linica jest film. Mam trochę rumianku. Krwawnik jest film. Babka lancetowata, szerokolistna też są filmy, więc polecam cofnąć się do tych filmów, obejrzeć je, bo jest tam bardzo dużo informacji. Są tam też filmy, z których dowiecie się, jak zrobić na przykład olej z dziurawca albo krem, w zasadzie maść z krwawnika. Jak zrobić maść, też można dodać linicę, jak zrobić maść na hemoroidy. Znajdziecie takie filmy, no więc wystarczy poszukać na kanale. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się.